Dzień dobry wieczór, z tej strony CialnyGD i witam was serdecznie w czym? W Medieval Dynasty, a jest ze mną Racjonalizator,
Witam wszystkich.
Klucznikow
Bonjour.
oraz Stevie z awarią głosu.
Dobry wieczór, dzień dobry.
I dzisiaj będziemy kończyć zadanie w Klonicy, tutaj tej siabory, siabadabada dosłownie, a potem będziemy się zastanawiać, jak upolować więcej zwierzyny. Więc znowu będę się bawił w czytanko. Siabora, poczekaj chwilę.
How is life treating you?
Czego potrzebujesz? Czy mogę ci w czymś pomóc? Wyglądasz na zirytowaną. Zgadza się, bo jeden z moich prosiaczków ciągle oddala się od reszty. Naprawdę. Na szczęście zawsze podąża na wschód. Mam dość ciągłego <laughs> zgarniania go z powrotem. Czy zrobiłbyś to za mnie? Jasne, jak wygląda ten prosiak. No cóż, jest mały, ma 3 lata, ale niedługo skończy 4. Ma na imię Wisław i jest ciekawskim prosiaczkiem. Przypomnij mu, żeby wrócił i nie oddalał się zbytnio od wioski. Wielkie dzięki. Jasne, mogę go nawet zagonić z powrotem. Darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Czy ja mam w ogóle się pytać, o co chodzi? Czy wy wiecie, o co chodzi?
Ja wiem, o co chodzi, ale zobaczysz.
No okej. Gniewosadka, o kurcze.
To co, mamy jakąś webtoinkę do zagonienia?
To nie jest prosiak. To jest dziecko, tak się nie mówi na dziecko. Na dziecko mówi się szkodnik. Żartowałem. Dobra, Wisław.
Szarańcza.
Cześć! <laughs> Twoja mama spędza zbyt dużo czasu ze świniami. Nie no. Dobra. Cześć, dziwny z ciebie prosiaczek. Tak nazywa mnie moja mama. Musisz być jej przyjacielem. Zgadza się. Martwi się i chce, żebyś wrócił do domu. Nie pójdę. Bawię się w chowanego z moim koniem, zabawką. Nazywa się Kasztanek. Nikt go nigdy nie znajdzie. Zgubił się? Kiedy go znajdę, obiecaj, że wrócisz do domu. Czekaj. O, to będzie dobre, z dziećmi tak trzeba. Co? Nie. Kiedy go znajdę, będzie mój. Chyba że przysięgniesz, że wrócisz do domu. Ha! Możesz spróbować, ale nie wygrasz. Nikt nie wie, że ukrył się w stosach drewna. Oczy.
Dosyć, odsuń się, idę po mojego nowego konia.
Myślałem, że podpalamy.
Oczywiście, że nie, chłopczyku, ale pozwól mi chociaż spróbować. Mała kupka drewna, sprawdź! To najmniejszy z otaczających cię stosów drewna. Nie ma tu zbyt wiele do przeszukania, chyba że zabawka jest naprawdę mała. Przyjrzyj się bliżej i odwróć kilka kawałków drewna. Przerzucasz kilka kawałków, ale i tak się domyśliłeś. W tym stosie nie ma niczego interesującego poza kilkoma robalami uciekającymi w przerażeniu oraz zgniłym, nadgryzionym jabłkiem. Opuść to miejsce. Młody jest oszustem. Sprawdź stary, zarośnięty stos drewna. Ke? Aha. Duży stos drewna. Patyk weź. Noż idźmy po kolei. Stoisz przed świeżo porąbanym, dużym stosem drewna opałowego. Zapach żywicy lekko drażni nozdrza. No jak to drażni? Żywica jest cacy. Stos jest dość jednorodny, składa się prawie wyłącznie z kawałków drewna opałowego o podobnej wielkości, z wyjątkiem jednego długiego kija, który od razu rzuca ci się w oczy. Weź ten długi kij i przyjrzyj mu się bardziej. To nie jest przypadkowy patyk, który spadł z drzewa. Ten kawałek został starannie wykonany, aby służyć jako główny stelaż drewnianego konika. Można zauważyć lekkie przetarcie w miejscu, w którym dziecko podczas zabawy umieszczało zabawkę między nóżkami. Opuść miejsce, zabierając kij ze sobą. Dobra, sprawdź stary, zarośnięty stos drewna. Idę. To jest stary, zarośnięty? Nie, czy ty już go sprawdziłeś? Nie, tam... O jest! Tam jest osioł! Ale jak to? Aż się zmęczyłem, wezmę patyka i zjem gulasz. O, mniam. Dobra. O, i zniknął. Osioł zniknął. Teleportował się. Ta sterta drewna leży tu od jakiegoś czasu. Jest porośnięta chwastami, a drewno jest wyraźnie starsze i wilgotne i bardziej kruche. Porwij bluszcz i usuń kilka górnych kawałków. Zauważasz, że pod górną warstwą drewna znajduje się niewielka przestrzeń. Włóż rękę pomiędzy kawałki drewna i wybadaj, czy jest tam coś wartego uwagi. Twoja dłoń natrafiła na duży, twardy kawałek drewna, który nie pasuje do otaczających go zgniłych i starych kłód. Element ma dziwny kształt, który można łatwo chwycić i wyciągnąć. Zostaw ten stary stos z głową drewnianego konia, zabawki, któremu brakuje kija i rączki. Czemu zostaw? Ja chcę go wziąć! A, bo już go mam.
Dobra, idziemy. To czemu było zostaw? Gdzie on jest? Prosiaku! No dobra.
Ah, you know how it is with monarchs. Do what they say, but do not get too close to them.
Koń jest całkiem niezły wchowanego. Udało mu się nawet rozczłonkować z samego siebie. To niemożliwe! Oszukujesz! Nie chcę zepsutej zabawki. Wyrzuć to! Czekaj. Nie martw się, to tylko trzy elementy. Tadam! Widzisz, już go poskładałem. O! Jest naprawiony, ale teraz nie dostanę nowego. Łe, łe. Poczekaj.
I spend more time with this horse than with my family.
Zatrzymaj konia. Pewnego dnia w końcu dostaniesz nowego i będziesz miał wtedy parę. Będę miał dwa? Tak, jeszcze lepszy pomysł. Kasztanek wygląda na zmęczonego. Zabierz go do mojej mamy. Jasne, nie chcę, żebyś po drodze zrobił sobie krzywdę, galopując na zużytej zabawce. Powinienem już iść do domu. Mama pewnie się martwi. Poza tym jestem głodny. Jestem pewien, że ma jakieś słone przekąski. Jasne, że tak. Staraj się nie oddalać daleko od domu. Porozmawiaj z Siaborą. Będę szybszy! Patrząc po tym, jak ty chodzisz, to na pewno. Dobra, idziemy. Załatwimy ten temat, zobaczycie. Patatajem. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Czekaj, gdzie ona jest? A wcale nie tu, bo tu. No hej. Ty tam masz te świnie. Jak poszło z moim małym prosiaczkiem? Odtąd Wisław powinien trzymać się bliżej osady. Więc już nie będzie się wałęsał? Co zrobiłeś? A raczej, co tam było takiego interesującego?
Glistening, even with a shoe full of slush.
Dobra. Rozmontował swojego konia zabawkę i ukrył go w stosach drewna. Psi! Znowu ten koń. Od jakiegoś czasu nieustannie rozpadał się na kawałki. Zabawkę wykonał mój zmarły ojciec, który był utalentowanym drwalem i artystą pracującym w drewnie. Zabawka była solą w oku mojego męża, bo ma nadzieję, że Wisław zostanie tak jak on myśliwym, a nie drwalem. Tak się składa, że poskładałem tego konika w całość. Oto on. Nie gwiszcz. Czekaj, czekaj.
Och, rzeczywiście, cóż, mój mąż znowu będzie narzekał. Może pewnego dnia oddam go drwalom do naprawy. W międzyczasie przyjmij te słone przekąski na znak mojej wdzięczności. To rodzinny przepis. Jeśli masz ochotę na więcej, mogę sprzedać ci dodatkowe smakołyki. Przygotowuję je co sezon. Dziękuję. Jeśli mi się spodobają, wrócę po więcej. <laughs> Co tu się dzieje? No ja tu rozmawiać próbuję, a... O, i nowy mieszkaniec Dagmara? Kto załatwił Dagmarę?
Tak, ja sobie gołąbicę przygruchałem.
Nie ja.
A,
O, patrz.
pan Mewa. Z Dagmarą. Czekajcie, tutaj był woźnica. Jak tutaj był woźnica, to ja sobie mogę wrócić. Oj, przepraszam za to. Szybko do... No właśnie, to jest dobre pytanie. Do gdzie? Szybko do. Gdzie będzie najbliżej? Dobra, do Piastowi. Koniku!
A u nas wybudować przystanek, a nie.
No, jak będziemy mieli miasto, to tak. A to jeszcze trochę czasu, przyjacielu. Musimy robić więcej zadań dla króla. I w ogóle mu się przypodobać. Okej, zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy z zadań. Wszystkie zadania mamy zrobione na chwilę obecną. Aktualnie mamy poczekaj do następnej pory roku, poczekaj do następnej pory roku, zachowaj czujność i poczekaj do następnej pory roku. Więc no, jak widzicie, mamy troszeczkę czekania. Więc w międzyczasie wpadliśmy na taki fajny pomysł, ażeby wybranka klucznikowa w grze nie musiała dygać tak daleko za każdym razem, dzień w dzień, do kopalni.
Wyprowadźmy ją.
Może nie tak. Czemu ja nie wziąłem mojego patatajka? Chodź, patatajku. To postaramy się przenieść całą naszą osadę właśnie w okolicy kopalni. Tylko że teraz już to zaplanujemy, nie będzie nic robione na jolo, będzie ładnie, będą ulice. A to kto to jest? Bard? A to nie było opuszczone? Kto jest tym bardem? Aż myślałem przez chwilę, że to jest jakiś... Jak on się nazywa? No, bandyta. A to bard. No dobrze. Tak czy siak. Musimy zobaczyć, gdzie mamy tą naszą kopalnię i gdzie jest ten teren, który właśnie moglibyśmy tutaj zagospodarować. Zaraz sobie spojrzymy na mapę. Aha, tutaj gdzie stoję właśnie.
A ten Bart nie miał czerwonych włosów.
<laughs> Nie mam pojęcia.
Wio!
Ale wio. Hops.
No to był ten z ich trzech, ale solo.
Aha. To aż jestem zdziwiony. Czekaj, gdzie jest nasza kopalnia? Tutaj jest nasza kopalnia. Wiecie, bo musimy się zastanowić, w jaki sposób mamy to ogarnąć tak, żeby było dobrze, bo tutaj ludzie pracują. Ile osób może pracować w jednej kopalni? O Jezu, o Jezu, 1 na 6. Znaczy 6. Więc powiedzmy sobie szczerze, tutaj po drugiej stronie rzeki moglibyśmy zacząć planować właśnie przeniesienie całej naszej wioski w takie, no może troszkę... Co? Może troszeczkę...
Nie do ciebie.
Okej. Może troszeczkę mniej kameralne miejsce, ale też ładne, z piękną rzeką dookoła, z której się można napić. Zaraz zobaczymy, czy się można też w niej umyć. Tam było tyle fajnie, że tam można było się umyć. Słucham?
Chyba nie można.
To ja idę pod wodospad się umyję. No.
Chyba nie można.
Czego nie można? Jak to nie można? Racjo, no co ty? Ja bym chciał się umyć.
Tak, Rafał, zaraz ten prysznic wynajmie.
Nie, zobaczycie, ja stanę pod tym. Ej, to jest nie fair, przecież ja stoję praktycznie w wodzie. No przecież w takim czymś to ja już powinienem być czyściutki jak łza. Oszukali mnie. Jak to jest możliwe? No przecież, no ale no halo, no przecież no pod wodospadem i się człowiek nie umyje. Ta gra nie jest realistyczna.
Najwidoczniej woda nie dociera tam, gdzie słońce.
<laughs> Co? Dobra, idę do góry. Idę do góry, tam pewnie będzie głębiej. Chociaż powinienem pewnie iść na dół. No to wiecie, no, to jest akurat jeden z takich, brzydko mówiąc, problemów. <clears throat> Przepraszam.
No i cały misterny plan niestety zawrócił.
No właśnie, no bo to... No bo gdzie tu?
Spalił na panewce.
Na tej właśnie małej, przy tej małej rzeczce to będzie ciężko. A ja już, wiecie, ja już się nastawiłem.
Dobra, zobaczymy w górę wodospadu. No jak tutaj nie będzie można się umyć. Ej, no przecież wcześniej to było nawet tak, że nie była aż tak mocno głęboka woda jak tutaj. I też się dało umyć. O! Wiadro weź. Rybie mięso weź. Znalazłem rybie mięso. Co jeszcze znalazłem? Patyk. O, jest bardzo fajny patyk. O, i dwie włócznie rybackie. Coś jeszcze znalazłem? Może jakąś skrzynkę? Wino wiśniowe. O, widzicie? I butelkę pustą po winie wiśniowym. Tak to jest. Idziesz w górę wodospadu, a tutaj fanty ci rozdają. No dobra, no ale... No to co to ma być, że tutaj się nigdzie umyć nie można? Tutaj mam się położyć? Nie, tak też się nie umyjesz. Dobra, weź wstań. No, w sumie można powiedzieć, że to, no, robi jakiś... Znaczy, jest to jakimś problemem teraz, że nie można się umyć pod wodospadem. Może to był zły pomysł, żeby tutaj się przenosić?
No i co teraz?
No właśnie, nie wiem. Nie no, słuchaj, powiesz, no...
Cały misterny plan spalił.
No. Bo to jest to fajne miejsce, ładne, no bo taki był plan, że tutaj zaczniemy sobie planować, gdzie będziemy mieszkać i takie tam. Mapa. No i teraz nagle wszystko... Dobra, ja idę tą rzeką, zobaczymy. Może ta rzeka gdzieś będzie na tyle głęboka, żeby było można się umyć. Prawda, jelonki? One wiedzą najlepiej. No to jest aż dziwne. Gdzieś to nie jest aż tak płytko, no po kolana jest, no ludzie, no proszę was. Gdzież po kolana jest.
No i Lipton.
No i Lipton, to też, to prawda.
O, drewniana włócznia tutaj leży. 40%. Pewnie wasza. Dobra, to zrobimy tak. Ja sobie wrócę tutaj do naszej osady. To nie jest aż tak daleko tak naprawdę. No, ale jednak no fajniej by było gdzieś tutaj sobie zrobić. Bo chyba wszyscy robią zawsze przy wodzie, prawda? Ja muszę zobaczyć, o co chodzi z tym bardem, panie. Panie!
How do you do?
Jak się masz? Potrzebujesz pomocy? Oj, zdecydowanie. Ci absolutnie pozbawieni jakiegokolwiek słuchu muzycznego ignoranci ukradli moją fletnię. Jak mam wystąpić na przesłuchaniu w Piastowi bez mojej zaufanej fletni? Przesłuchanie w Piastowi? Słyszałem, że do tutejszej tawerny przybył zespół, a chociaż nie wiem, jak bardzo bym chciał, to nie zaśpiewam i nie zagram naraz na fletni, także zespół mi się przyda. Faktycznie brzmi na niewykonalne. Kto ją ukradł? Moi towarzysze podróży, których poznałem w Ostoi. Zatrzymaliśmy się w tych ruinach i musieli gdzieś ją tutaj ukryć. Jeśli jakąś znajdę, to ci przyniosę.
Have a nice day.
Tak, ty też. Ta fletnia jeszcze będzie tutaj?
Tego nie wiem.
Aha. Beczka pusty. No to jak pusty?
Słuchaj, konia w stercie drewna znalazłeś, to fletni, lutni, czy tam czegoś nie znajdziesz.
No tak.
A jak nie, to wystrugasz.
O. Beczka pusty, pusty. Tutaj nie było tego podziemia? Nie. Patyk? Dobra, no szukamy, kochani, szukamy. No nie ma to tamto. Oj, co to są? Dzbany. Skrzynia pusta. Żeby to nie było tak, że ja muszę teraz gdzieś na dachu szukać.
Wiecie co, ja nie wiem, czy osady nie lepiej byłoby zbudować tam nad za bagnami, tutaj na plaży, co z racją ostatnio postawiliśmy tam kopalnię.
Przepraszam, czekajcie. Tam u góry?
No, zielony znacznik postawiłem.
No.
Do Klonicy, słuchaj, taki sama odległość jest do Klonicy, jak i do Piastowi. Tak, tylko rzucam luźno.
Dobra, zastanowimy się nad tym po odcineczku.
Tam jest głęboko.
Szukaj fletni, ty, a nie.
A o to ci chodzi, że tam można się umyć. No, coś w tym jest. Ale słuchajcie, no musimy tą fletnię zlokalizować.
Jeżeli by była, to byłaby na podglądzie.
Nie rozumiem.
No na tym widzeniu.
A.
A,
Ej, a może to jest tak, że my już ją kiedyś...
Może ktoś coś już znalazł.
ja nic nie mam.
Jak się ma miecz w ręku, to nie można skakać?
Weź. To weź ode mnie. Weź ode mnie. Gdzie to jest? Na wszelki wypadek, bo kupiłem.
A co? A, fletnia pana. Dobra. Na wszelki wypadek kupiłeś.
Tak, 900 kosztowało.
O Jezus.
Tu jest bardzo.
Czekaj, czekaj, nie, bo mnie interesuje to, że tam ten sznurek taki. Czekaj, gdzie jest ten sznurek? A, ten sznurek jest do tego tutaj. No dobra. Już tak wiesz, już się tak zastanawiałem. No chyba, że jest u nas w ogóle w bazie gdzieś i ktoś ją wziął i po prostu, no.
Zobaczę w skrzyni.
No dobra, już mu dam w takim razie. Zobaczymy, co powie.
How do you do?
Jak to, czy potrzebujesz? Aha, czy to twój instrument? Tak, moja maleńka. Co tam ci brutale ci zrobili? Psst, kłamca! Przecież rację ją kupił w sklepie, ty typie.
Ciemniacz.
Ściemniacz i tyle, kurczę, co to ma być? Proszę, należy do ciebie.
See you around.
<clears throat> Zrobił cię na lutnię.
No, ale wiesz, 120 reputacji warto było. Chyba. Gdzie jest mój koń? A, mój koń jest tam daleko. No dobrze. A czemu? No i znowu się ciemno robi. I kolejna drewniana włócznia. Michał, ty chyba po sobie nie sprzątałeś.
To nie Michał.
To Stevie włócznie rzuca?
Polowałem na łosia.
No wiecie wy co? No gdzie jest mój wierny kuń? A tu jest. Dobra, ściemnia się, to trzeba wrócić do domu jednak.
Wio!
No, wio, wio do domu. Którędy? To tędy.
Move on!
Zrobimy tak. Dojedziemy do domu. Może, nie wiem, prześpimy noc. I zobaczmy właśnie te miejsce, o którym mówił Michał. Oj, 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 oj. Czy ja tędy... Brzoza 100%. Czy ja tędy przelecę? Do góry? O, da się. Ojejku, ale tu jest normalnie zygzak między tymi drzewami.
Panie, driftem, driftem, a nie o 1500 mandatów.
Hops. Dobra, pierwsze co, jeżeli mamy w ogóle się przenosić w jakieś ładne miejsce, to powinniśmy, no, zwolnić ludzi, żeby już tutaj nic nie robili w tej szopie rolniczej. Czyli Wilkomira i Ulrykę wywalamy. Chyba że... No chyba tak zrobimy, co?
Tak, tak.
Dobra, usuń, usuń. Tak mi przykro.
Sami sobie pozbieramy to, co wyrośnie.
Mhm, a tutaj był Nasław. No i cacy. No tutaj jest jeszcze kapusta, o, jakieś grzyby zostały. No będzie trzeba otworzyć jakiś tam tryb planowania. Spojrzę na mapę, gdzie tutaj Michał kombinował z tym miejscem. Ale ładnie to byśmy mieli, kurczę, nad takim prawie jak nad... Nie no, nad większą rzeką.
Boże.
No prawie jak nad morzem, no. A czy tam na pewno jest głęboko?
Jest, bo się myłem.
Okej. No to tak.
Jest jakby luksusowo.
Zupełnie. Jest jakby luksusowo. No chociaż zawsze mieliśmy blisko do skałek i ostoi. No tak, tylko trzeba zobaczyć, czy tam nie jest górzyście.
Nie, w miarę płasko. Znaczy, no jest ten klif dalej, jak już, bo zobacz tam, gdzie była ta baza, no to już masz klif. Ale tu, gdzie masz ten znacznik, to tutaj ogólnie jest już potem płasko.
Mhm, tak. Dobra, czekaj, jeszcze z moją wybranką pogadam.
How can I help you?
Jadłeś coś dzisiaj? Masz, spróbuj tego. O, jesteś najlepsza. No bo jak sobie radzi nasze małe królestwo? Pracownicy potrzebują więcej narzędzi. Oj. A pozwól, że przyjrzę ci się bliżej, co to jest? Aha, ojecku, to aż tak. Pozwól, że włączę Excela. I znikła.
Ojejku, ja mam tylko 16 babek lekarskich? Czy mnie coś ostatnio atakowało? Dobra, kochani, dzisiaj trochę krócej, ale jak słyszycie i widzicie, mamy zadania, nie będziemy was zanudzać, powiedzmy, taką przechadzką na odcineczku. Więc zobaczymy się już następnym razem przy planowaniu, cóż by tam powyprawiać. A, przy okazji się umyję. Właśnie spróbuj tego. A tu tak nieobmyty ten chłop. O. A, bo to trzeba wejść do pasa, żeby się umyć. No tak. Poza pas. Pięknie. Więc kochani, jeżeli wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A jeżeli chcecie być bardziej na bieżąco, to wpadajcie na Twitch TV /CialnyGD, gdzie jak wiecie pojawiamy się zawsze według harmonogramu. Wpadnijcie też do Racjonalizatora i do Stevie'ego, bo tam też jest inny content. I co? No i tym samym żegnam się z wami ja oraz Klucznikow,
Na razie.
Racjonalizator
Trzymajcie się.
i pan Steve'uś.
Miłej nocy.
Baju, baju, kochani.